O tym, że w polskich gospodarstwach sprzęt rolniczy jest taki sam albo często nawet lepszy niż w zachodnich gospodarstwach, rozmawialiśmy już jakiś czas temu z Juliuszem Tyrakowskim z firmy Pöttinger Polska.
Technologia na polskich gospodarstwach nie ustępuje już kompletnie technologiom w gospodarstwach zachodnich. Jeszcze 20 lat temu, mając wycieczki z Polski w fabryce w Austrii, odwiedzaliśmy gospodarstwa austriackie, pokazywaliśmy polskim rolnikom, jak wygląda austriacki producent mleka. W tej chwili już tego nie robimy.
Dzisiaj jesteśmy na gospodarstwie w okolicach Krotoszyna, aby o tym przekonać się osobiście. Jeżeli jesteście ciekawi, jak pracuje potężny zestaw kosiarek o szerokości prawie 10 metrów, zostańcie z nami do końca filmu. Jesteśmy obecnie w gospodarstwie Dawida Kaczmarka w okolicach Krotoszyna. Cześć Dawid.
Witam.
Gdzie pracuje, no właśnie, jaki tutaj sprzęt u Ciebie pracuje? Bo przyjechaliśmy po to, żeby sprawdzić, zobaczyć, jak spisuje się zakup z zeszłego roku, bo z tego co rozmawialiśmy, kosiarki Pöttingera nabyłeś w zeszłym roku po Bednarach. Jaki to jest zestaw?
Po zeszłorocznych targach AgroShow Bednary kupiliśmy zestaw koszący Pöttinger. Przednia kosiarka 3,5 metra, tylna kosiarka Novacat 10 tysięcy z taśmami do zgarniania pokosu. Myślę, że to był główny powód, dlaczego kupiliśmy te kosiarki.
Co to zmieniło w Twoim gospodarstwie, w organizacji pracy w gospodarstwie?
No na pewno to, że nie musimy zaraz po koszeniu zgrabiać to tak jak prędzej było dwoma zgrabiarkami, żeby wiadomo, ten towar też za mocno nie był wysuszony. Odpada nam po prostu dwóch operatorów dodatkowych. Za jednym przejazdem wykonujemy dwie prace.
To jeszcze tak uściślimy, żebyśmy wiedzieli, o jakiej skali produkcji mówimy. Do zbioru jest ile hektarów łąk?
80.
80 hektarów łąk. Wcześniej było to koszone i zgrabiane przez łącznie trzech operatorów przez cały dzień.
Tak.
Nie zdążyliście zrobić.
Półtora dnia zgrabiania i półtora dnia trzeba liczyć na trzech operatorów.
Na trzech operatorów.
Tak.
W tej chwili praca jednym zestawem w zasadzie w ciągu półtora dnia.
Bez zbioru. Półtora, bądź jeśli się uda i pogoda pozwoli, bo jeden dzień.
Oprócz oczywiście szybszej pracy, krótszego czasu potrzebnego na zbiór, to też przenośniki taśmowe w kosiarce mają pewną zaletę w stosunku do zgrabiarek, a mianowicie mówi się o tym, że jest czystszy zbiór, no bo nie
Tak.
zgrabiarki karuzelowe zawsze gdzieś tam zaczepią o grunt.
Tak, mieliśmy też porównanie po badaniu sianokiszonki, bo badamy dość często przez firmę, z którą współpracujemy. Na pewno w poprzednich zbiorach, w poprzednich pryzmach był duży problem z popiołem.
Okej, czyli wcześniej zbieraliście zestawem kosiarek typu motyl, plus do tego dwie zgrabiarki dwukaruzelowe.
Tak.
W tej chwili tą samą pracę w zasadzie nawet trochę szybciej i mniejszym nakładem, bo mniej ludzi, robi jeden zestaw. Ale wiemy, że na rynku nie tylko Pöttinger ma taki zestaw z przenośnikami taśmowymi, co sprawiło, że to akurat był Pöttinger.
Myślę, że długotrwała współpraca z maszynami firmy Pöttinger. Mamy też 15-letni siewnik, znaczy agregat uprawowo-siewny, prędzej też kosiarki, tylko i wyłącznie Pöttinger, zgrabiarki, przegrabiarki, to wszystko, te wszystkie maszyny zawsze były z tej firmy, ponieważ no, wydaje mi się, że są dość solidnie wykonane.
Wspominałeś o tym, że w gospodarstwie pracuje też zestaw uprawowo-siewny, tak? Pöttinger.
Tak.
Jaki to jest zestaw i jaką ma szerokość roboczą, co nim siejecie?
Siejemy nim głównie trawy i zboża. Jest to agregat uprawowo-siewny, 3-metrowy, który wiele lat nam służy.
Przejdźmy w takim razie do samego zestawu koszącego, bo oprócz taśm rozmawialiśmy wcześniej, że mają jeszcze inne cechy, które Wam odpowiadają, a między innymi ta płynna regulacja prędkości, tak? Automatyczna regulacja prędkości w zasadzie przenośników taśmowych.
Tak, tak. Zależy to od przepływu masy przez kosiarkę. Jest możliwość ustawienia w trybie auto prędkości taśm. Można też regulować szerokość pokosu. Zbieramy trawy i przyczepą zbierającą, i sieczkarnią.
W takim razie pytanie o stricte prędkość koszenia i wysokość koszenia tym zestawem. Jak to wygląda u Was?
Staramy się kosić troszkę wyżej niż kiedyś. Jest to wysokość około 8 centymetrów, a prędkość około 15 na godzinę.
I jaki do tego ciągnik jest przeznaczony? Jakiej mocy? Jaki model?
Fendt 930.
Jakie zbieracie zielonki? Czy to jest czysta trawa, czy to są jakieś mieszanki?
Z reguły są to mieszanki gorzowskie i też mieszanka traw wraz z lucerną.
W ciągu roku ile zbieracie pokosów przeciętnie?
W tamtym roku udało się zebrać 5 pokosów. Pogoda na to pozwoliła. W tym roku jesteśmy w trakcie koszenia już trzeciego pokosu, a dalej pokaże pogoda.
I jakie duże jest powierzchniowo gospodarstwo i ile krów mlecznych na ten moment jest w fazie laktacji?
Krów mamy około 300. Jesteśmy w trakcie rozbudowy. Na dzień dzisiejszy wraz z dzierżawami mamy 280 hektarów.
Krów, jak mówiliśmy, jest około 300 w gospodarstwie, a jaka jest średnia wydajność od krowy w ciągu roku?
Średnia wydajność to 12,5 tysiąca. Cały czas chcemy ją troszkę jeszcze podnieść.
Tak podsumowując, w tej chwili pracuje zestaw kosiarek Pöttinger. Wcześniej mieliście również kosiarki marki Pöttinger, przyczepa marki Pöttinger, zestaw uprawowo-siewny. Coś musiało Was albo Ciebie urzec w tej marce. Jak tak patrzysz generalnie na ten sprzęt, to co Cię przy nim przekonuje?
Wydaje mi się, że jakość produkcji tych maszyn, jakość wykonania jest na odpowiednim poziomie.
Mhm. Pöttinger oferuje również zestawy uprawowo-siewne, które wpisują się w rolnictwo 4.0, czyli siew ze zmiennym dawkowaniem na podstawie map aplikacyjnych. Czy planujesz właśnie zakup też w tym kontekście? Czy w tej chwili pracujesz w tym systemie rolnictwa 4.0, czy jednak na razie jeszcze nie?
Tak. Każdy traktor u nas ma też nawigację z sygnałem RTK. Mamy też czujniki do nawożenia, do badania chlorofilu, czyli zmienne dawkowanie nawozów i płynnych i stałych. Na pewno będzie to dla nas główne kryterium, jeśli chodzi o zakup agregatu uprawowo-siewnego.
Musi mieć po prostu zmienne dawkowanie wysiewu.
Okej, rozumiem. W takim razie dziękuję za rozmowę. A Was, drodzy widzowie, zachęcam do tego, abyście śledzili nasze media społecznościowe, abyście byli zawsze na bieżąco z techniką rolniczą. Do zobaczenia.